Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Soul Voice. Dzisiaj opowiem Wam na temat litu, bowiem uznałam to za zasadne, że jest również bardzo ciekawym i warto o nim opowiedzieć. No cóż, pierwiastek jako pierwiastek, najczęściej, słuchajcie, wymienianą cechą w ogóle tego litu jest fakt, że należy on do najlżejszych pierwiastków wśród metali. Lit jest w przyrodzie bardzo rozpowszechnionym w ogóle pierwiastkiem, jednak występuje tylko w postaci soli. Ciekawostką natomiast jest fakt, że większość procesów życiowych odbywa się bez jego udziału, a mimo to jego niewielkie dawki przynoszą, słuchajcie, ogromne korzyści dla zdrowia. A dlaczego? Dowiecie się, jak posłuchacie tego, co chcę Wam przekazać. No to zaczynamy. Lit w ogóle jest pierwiastkiem chemicznym, którego, słuchajcie, nazwa wywodzi się z greckiego słowa lithos, oznaczającego skałę. W czystej postaci lit jest miękkim, srebrnawym, takim srebrno-białym metalem. Jednak ze względu na swoją wysoką reaktywność lit nie występuje w przyrodzie w swoim stanie wolnym, a jedynie w postaci związków. Lit, moi drodzy, występuje w pegmatytach, czyli takich skałach magmowych oraz tak zwanej wodzie morskiej. I pierwiastek ten najczęściej otrzymuje się, kochani, z solanek i różnego rodzaju glin. I śladowe jego ilości są obecne we wszystkich organizmach. Jednak jego obecność nie wpływa istotnie na żadną z funkcji, moi drodzy, biologicznych. Bowiem człowiek może być zdrowy właśnie bez litu. Jednak poboczne funkcje tego pierwiastka nie zostały jeszcze wykluczone. I o licie można jeszcze trochę powiedzieć. Jak już zostało wspomniane, lit pomimo swojego rozprzestrzenienia w przyrodzie nie występuje w swojej tak zwanej wolnej postaci. Całkowita zawartość z kolei litu w słonej wodzie, na przykład z mórz i oceanów, szacowana jest na 230 miliardów ton. Najwyższe stężenie tego litu w słonej wodzie są odnotowane w okolicach źródeł geotermalnych. Lit natomiast występuje w skałach magmowych, a jest go najwięcej w granitach. Ogólnie rzecz ujmując, ten lit jest pierwiastkiem rzadko występującym i powiedziałabym, trudno czerpać jego pokłady ze złóż.
Występuje co prawda w wielu skałach i solankach, jednak stężenie tego pierwiastka jest, moi drodzy, zazwyczaj bardzo niskie. Tylko kilka z tych źródeł pozwalają, powiedziałam, na wyodrębnienie większej ilości tego litu. Jedna z największych rezerw litu znajduje się w Boliwii na obszarze Salar de Union chyba. Największymi światowymi producentami z kolei litu to są takie państwa jak Chile, Argentyna, Australia czy też po prostu Chiny. Lit występuje także, choć w niewielkich ilościach, w wielu roślinach, planktonie i powiedziałabym bezkręgowcach. Pomimo iż stwierdzono, że bez litu można oczywiście żyć i być zdrowym, to sugeruje się, że człowiek powinien dostarczyć swojemu organizmowi codziennie około 1 mg tego pierwiastka. I wśród właściwości mogłabym wymienić na przykład oczywiście litu. Udział w transporcie witamin z grupy B do komórek, zwłaszcza witaminy B8, B9 czy też B12. Również powiedziałabym, że wspomaga zachowanie płodności, przeciwdziała hamowaniu procesu wzrostu na przykład u dzieci, zmniejsza również ryzyko zachorowania na depresję, wpływa na stymulację tworzenia się naszych krwinek czerwonych. Również w grę wchodzi modelowanie, słuchajcie, i hamowanie działania receptorów NMDA, co chroni przed nadmiernym glutaminianem. Zwiększenie jeszcze właściwości immunologicznych limfocytów i makrofagów pod wpływem właśnie tego pierwiastka. I dodałabym jeszcze, że również hamowanie postępów choroby Alzheimera, leczenie depresji, chyba już wspominałam, choroby afektywnej dwubiegunowej, słuchajcie, oraz pomaga również przy schizofrenii. Stymulowanie w ogóle odbudowy komórek nerwowych też ma tutaj znaczenie, zwłaszcza po udarze czy po uszkodzeniu na przykład rdzenia kręgowego. Zmniejsza ryzyko powrotu do nałogu na przykład w przypadku leczenia alkoholizmu i to może być dość ważne. Co mogę Wam jeszcze o tym licie powiedzieć? Lit w ogóle znalazł swoje zastosowanie w wielu gałęziach przemysłu, nie wiem czy wiecie. Najczęściej wymienia się poniższe zastosowanie litu, czyli sole litu to tak zwany jeden z najstarszych obecnie dostępnych leków psychotropowych. Liczne badania potwierdziły ich wartości w psychofarmakologii, szczególnie jeśli chodzi na przykład o leczenie i profilaktykę chorób, czy też choroby afektywnej dwubiegunowej. Jest to choroba afektywna dwubiegunowa CHAD, która określa także Jako zaburzenie afektywne dwubiegunowe po prostu, krótko mówiąc, i w przeszłości nazywana chorobą lub psychozą maniakalną depresyjną, czy też cyklofrenią. Charakteryzuje się, słuchajcie, występowaniem epizodów tak zwanych depresyjnych, różnych rodzajów manii, hipomanii lub powiedziałabym epizodów tak zwanych mieszanych. Historia w ogóle stosowania związków litu w medycynie sięga odległych bardzo czasów. Intuicyjne ich zastosowanie w leczeniu datowane jest, moi drodzy, na gdzieś drugą połowę wieku przed naszą erą, zdaje się, kiedy to właśnie Galen zalecał chorym z objawami manii picie i kąpiele tak zwane w alkalicznych wodach mineralnych, które zawierały właśnie lit. Jednak sławę lit zyskał dopiero, słuchajcie, na początku, powiedziałabym, XIX wieku, kiedy odkryto wówczas, że roztwór ten zawierający jony tego właśnie pierwiastka rozpuszcza złogi kwasu moczowego. W medycynie zaczęto stosować lit w latach chyba 40. XIX wieku, przypuszczając, że właśnie złogi tego kwasu moczowego są odpowiedzialne za występowanie większości chorób trapiących rodzaj ludzki. Tak więc zastosowanie związku litu do leczenia tak różnych schorzeń jak padaczka, słuchajcie, bóle głowy, cukrzyca, choroby nerek, pęcherza moczowego, nowotwory czy w końcu tak zwana bezsenność. W ostatnim dwudziestoleciu XIX wieku bracia Karl i Fritz Langen z Danii użyli litu w terapii profilaktycznej depresji, zaś na przykład Amerykanie William Hammond w 1871 roku opisał zastosowanie bromku litu w leczeniu na przykład manii. No cóż, zaobserwowano toksyczność związku litu, która doprowadziła jednak na początku XX wieku do zarzucenia stosowania litu niestety jako leku. Prawdziwą natomiast wartość soli litu dla psychiatrii odkrył dopiero w 1949 roku australijski lekarz John Cade, który udowodnił ich skuteczność w leczeniu manii. Ze względu, słuchajcie, na trudności w uzyskaniu stężenia tego litu w organizmie ludzkim, które były skuteczne jednocześnie bez objawów toksycznych, Amerykanie, czy też amerykańska Agencja do Spraw Żywności i Leków FDA zarejestrowane sole litu do leczenia epizodów tak zwanych manii dopiero chyba w 1970 roku Umożliwiła trafienie ich do profilaktyki zaburzeń właśnie afektywnego i 4 lata później chyba dopiero zostały wprowadzone na tak zwaną listę. Ale zapoczątkowało to, słuchajcie, wielką popularność nowego leku wśród psychiatrów. No cóż, popularność ta zmniejszyła się jednak znacząco w latach 90. ubiegłego oczywiście wieku, wraz z tak zwaną, czy też wprowadzeniem do profilaktyki i leczenia chorób afektywnej dwubiegunowej leków przeciwpadaczkowych, a następnie atypowych leków przeciwpsychotycznych. No cóż, tak też bywa. Chociaż FDA zarejestrowała już 10 substancji do leczenia epizodów manii i profilaktyki, lit, słuchajcie, nadal zajmuje wysoką pozycję w większości wytycznych i algorytmów terapii właśnie tej choroby, co z kolei znajduje swoje niestety uzasadnienie. Wiele randomizowanych, wieloośrodkowych badań wykazało też skuteczność właśnie soli tego litu w profilaktyce CHAD oraz ich silne działanie przeciwmaniakalne, a także mniej ważne, powiedziałabym, przeciwdepresyjne. No cóż, zastosowanie tego leku wykracza poza wymienione stany, obejmując również psychozę schizoafektywną o przebiegu dwubiegunowym, cyklotymię oraz augmentację leczenia przeciwdepresyjnego. Długotrwałe terapie, słuchajcie, litem zmniejszały też całkowite ryzyko samobójczej śmierci, jak również podejmowania prób tak zwanych samobójczych przez ludzi. Z ciekawostek, kochani, jeszcze zapamiętałam, otóż, że istnieje coraz więcej w ogóle, słuchajcie, dowodów na to, że lit chroni nasz mózg przed uszkodzeniami. I jest to ważne podczas choroby Alzheimera, czyli demencji. Stymuluje on również wzrost nowych neuronów, nasilając tym samym proces neurogenezy. Istnieją również przesłanki kliniczne wskazujące, że pod wpływem podawania właśnie litu u pacjentów z chorobą afektywną dwubiegunową może nastąpić zwiększenie objętości istoty szarej w mózgu, więc to już myślę, że jest jakimś plusem. Słuchajcie, najbogatsze w lit są w ogóle rośliny różowate, czyli róże goździkowate, jaskrowate i takie psiankowate. Do dziś niektórzy wytwarzają konfiturę z ucieranych płatków na przykład róży, w której właśnie zawarty jest lit. Organizmy wodne kumulują więcej litu niż lądowe, a więc bardzo Nieznaczne ilości litu znajdziemy w rybach. Pewne ilości w zależności od pory zbioru i powiedziałabym miejsca uprawy znajdują się również w papryce, pomidorach, ziemniakach, czyli warzywach piankowatych. Jednak zdecydowanie lepiej jest, słuchajcie, sięgnąć po wody mineralne z zawartością właśnie tego pierwiastka. Również woda z ujęć głębinowych zawiera całkiem zadowalającą, powiedziałabym, dawkę litu, czego nie można powiedzieć o wodzie z wodociągów oczywiście, coraz powszechniejszej, <laughs> budowanych również na wyspach, bo te wodociągi to niestety nic dobrego. No cóż, w niektórych miastach jest dostępna woda oligoceńska tak zwana, z bardzo głębokich odwiertów i warto właśnie z takich wód korzystać, jednak wodę ze studni głębinowej czy oligoceńską raczej należy traktować jako wodę, słuchajcie, o działaniu profilaktycznym, a niestety nie leczniczym. No cóż, powiem jeszcze, że zasadniczo przyjmuje się, że dzienne, optymalne i profilaktyczne spożycie właśnie tego litu powinno wynosić około 1 mg na dobę, w przypadku osoby dorosłej o wadze około 70 kg, czyli około 14 mikrogramów na kilogram ciała. No cóż, dawki terapeutyczne ustala się raczej, tu mogę dodać, indywidualnie lub z lekarzem. Tu należy zaznaczyć też, że przy dawkach takich jak 1 mg dziennie nie mają miejsca efekty uboczne. I u większości ludzi nie zaobserwowano żadnych efektów tak zwanych ubocznych, nawet słuchajcie, przy znacznie wyższych ilościach, czyli przy wysokich dawkach mogą jedynie pojawić się efekty uboczne takie jak zaburzenia żołądkowo-jelitowe, osłabienie siły waszej mięśniowej, uczucie takiego znużenia, mogą być też zawroty głowy, senność, biegunka, nudności czy też wymioty. No cóż, nadmierne oddawanie moczu jeszcze, prawdopodobnie i większe pragnienie i też metaliczny taki posmak w ustach, drgawki czasami, przyrost masy ciała też się może zdarzyć. Chciałam, kochani, jeszcze wspomnieć, że niewielkie dawki litu można spokojnie sobie suplementować i kompletnie się nie stresować. Trzymajcie się, słuchajcie, cieplutko. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam temat litu, o którym rzadko kiedy się mówi. Jesteście już trochę mądrzejsi i sami będziecie wiedzieli, co jest dla Was najlepsze. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do odsłuchania kolejnych filmików. Pa, pa, cześć!